Hej, zgadnijcie co, czas na więcej M D K dwa! Dlatego witam ponownie i kontynuujmy. A to się kampi. Cholerny szłęng, szwing. Hmm. Hop, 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 hop. Ech, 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 dobiegnę. Dobiegnę. Co dalej? Co dalej? No. You don't belong to this world, demon. Ale czy ja na pewno tu chciałem się znaleźć? Cześć, Łeń. Hmm, tak się zastanawiam. Czy ja chcę iść tam na dół, czy polecieć tu w górę i tam? To zależy od tego, czy to jest to, co myślę, że to jest. Przestań do mnie strzelać. Kurde! O cholera! To i tak mi nic nie robi, szłeń. Dlaczego oni nigdy się nie uczą, cholerni obcy? Czy to jest to miejsce? Tak, to jest to miejsce. Poznaję po ambient soundzie. Hmm, czy ja mogę się wrócić? Bo jeśli się nie mogę wrócić, to będę musiał wczytać grę. Ja bardzo bym nie chciał wczytywać gry. No cholera jasna. Tak, tutaj widzicie, jak nazywam moje filmy. Fajnie, nie? To było tak interesujące, że trzeba to powtórzyć. Przestań, to nie działa na mnie. Jestem zbyt fajny. La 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 la, bo tutaj jest właśnie sekret. Sek- sekret, w którym są fajne rzeczy i teleport. Co my tu mamy? Laser chain gun. Chain gun! Jabłuszko, tam jest szłeń i teleport. Teleport, który nas wynosi tutaj. Cześć szłeń, pa, pa szłeń. A granat czarnej dziury nam się bardzo przyda w tym, co nadchodzi. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko zmieścić w jednym odcinku. A właściwie to przyda mi się już teraz, dobra. Widzicie to miejsce, które laguje jak cholera, fuck! Tak, nie chciałem tego zrobić. Tu są kulki. Kulki przywołują całe zastępy wrogów.
Du, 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 du. Jak łatwo się domyślić, trzeba wszystko zabić. Bo jeśli wszystkiego nie zabijemy, wtedy nie robi się to, co ma się zrobić. Oprócz tego dostajemy całą masę zapasów. O, wszystko poszło precz, więc włącza się takie coś. Jak łatwo się domyślić, trzeba zrobić to ze wszystkim naokoło pomieszczenia. Trochę nużące, fuck. O, widzicie? Laser chain gunem można ich tak wykończyć. Ach, ty niewidoczna mendo. No i to raczej wszyscy. Jeszcze tylko sobie wezmę troszkę zapasów. No, zrób. Psz. O, Black Hole Grenade. Może na dole są. Dobra, gdzie jesteście? Aha, mam cię. Przestań udawać ninja. Tylko ja tu mogę być ninją. Ta, zawsze trzeba sprawdzać dół. Hmm. Hmm. Ui. Jeszcze tylko miliard takich kulek. Du, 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 du. No, co te... O, you are kidding me. Nie, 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 ja nie będę się męczył z tymi kulami. I dlaczego mam uczucie, że bardzo źle rzuciłem ten grama, granat? Nie. No. Nie. Zobaczmy, czy dostaliśmy kolejny granat czarnodziurowy. Błagam. No nie. W takim razie zmarnujmy to. I zróbmy to w tradycyjny sposób. Laser Chain Gun działa na nie o wiele gorzej, dlatego że Dlatego, że one się ruszają. A laser chain gun to naprawdę zależy wiele od tego, czy się trafi <clears throat> takim pociskiem. A tutaj, o, autonamierzanie. A skoro nie chcieli po dobroci, dlaczego ja musiałem tak sfailować z tamtym granatem? Look at my balls, my balls are amazing, give them a lick. To tak źle brzmi. Właściwie to czuję się źle. I dlatego cię zniszczę tym. A, nienawidzę tych kul. Nienawidzę ich z całego mojego czarnego serduszka. Jej, kolejny laser. I'm firing my laser. I trzeba to robić po kolei. Chrum, chrum. Hmm, zobaczmy. To jeszcze nie to. Czyli to będzie to. O! O nie, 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 to już to. No. Naprawdę. Nic mi nie robisz. No, giń. Czy laser chain gun chociaż potrafi trafić? O, hej, podziałało. Tak, na to chciałem oszczędzać granat czarnej dziury. To byli hands. The hand of hands. Uuu. Dla przypomnienia, to był boss w pierwszej planszy. Sniper Shield. Hm. Czy mi zostały jeszcze trzy? Niech to będą tylko trzy, błagam was. Tak, a laser chain gun dowodzi, że jest bezużyteczne. Bezuży... Nie! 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 Za co? Błagam. Black Hole Grenade. Nie, więcej bezużytecznego laser chain guna. Ech.
Ui. Atakujcie kukiełkę. Hej, sniper grenade. Który robi cały guzik. Ej! A, sniper mortar! Co ja zrobiłem? Nie. Kule. I pewnie teraz mnie nie słychać przez odgłos strzelania. O nie, nie, skończył mi się super chain gun, już nie jestem super. Dlaczego telefon mi brzęczy, że już dziesięć minut? No. Fuck. A pamiętajcie, dzieci, nie wyłączajcie stopera, kiedy strzelacie do gigantycznych kulek strażniczych, które do was strzelają. La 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 tarararara. Nie trafisz mnie, bo jestem zbyt fajny. I w ogóle la la la. Giń w tej chwili. No, już. Już. Kogo ja oszukuję? W tym odcinku i tak mi się nie uda zrobić tego wszystkiego, chociaż... Nie, jeszcze dwie zostały. Hmm. Damn you. Dwie czy trzy? Hmm. O, hej. O nie! O nie! Hmm. Nie, szwadron niszczycieli umysłów. Hej, to nie było takie złe. Nie ma to jak używać sniper mortar do niecnych celów. Przepraszam, moździerza snajperskiego. Czy uda mi się to zrobić w tym odcinku? Całe? Nie wierzyłbym.
Hmm. Czy to jest to, co ja myślę, że to jest? Czy... Um... No i... O nie! Cloak, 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 cloak. O nie. Otwórz się oczko. No kurde! Ech. Nie obchodzi mi, że mi się cloak kończy. Mam jeszcze dużo. Niach, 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 niach. Bo, bo, bo. E, no, jeszcze ty. Ekspresowe tempo. Ui. No, jeszcze ty. Ty, to jest naprawdę świetna technika na tych, tych. No, i co się teraz będzie dziać? Laser power! <clears throat> O tak! O tak! Więc to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w M D K dwa. W następnym odcinku zajmiemy się podróżą dalej, więc do następnego razu, superbohaterowie!